Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Konti w kolejnym info dotyczącym tego, co nadchodzi w Last Epoch, Harbingers of Ruin już za 5 dni, czyli 9 lipca, przypominam, startujemy o godzinie 18 czasu polskiego. Tak, tutaj pobieżnie powiem, co i jak nam się szykuje, a szykuje się naprawdę bardzo dużo fajnych zmian. Oczywiście pełne patch notesy będą trochę później, ale będą i pewnie wtedy dowiemy się również trochę więcej rzeczy niż to, co mamy przedstawione w tym poście, który się pojawił wczoraj w godzinach około wczesnowieczornych. Tak więc pierwsze co, bardzo dobra zmiana, mega dobra zmiana bym powiedział, jeżeli chodzi o blessingi, o te błogosławieństwa, które otrzymujemy po pokonaniu bossa linii czasowej, czyli jak sobie skończymy całą tą wysepkę w endgame'ie, to mamy tego bossa, nie? W sensie na końcu walczymy z bossem i dostajemy do wyboru od jednego do, znaczy od 3 do 5, w zależności od poziomu corruption, do wyboru naszych blessingów. Będziemy mieć coś a la Blessing Stash. Będzie taki NPC, tutaj go widzicie na tym gifie, który stoi przy wejściu do Monolith of Time, do tego całego endgame'owego huba, że tak to nazwę. I będzie sobie stał NPC, u którego będziemy mogli zmieniać sobie dowolnie nasze blessingi, co widzicie na załączonym obrazku. Jeżeli już mamy oczywiście odblokowane te blessingi. I blessingi będziemy mieć odblokowane oczywiście robiąc te timeline'y, robiąc bossa. Po pokonaniu bossa, tak jak wspomniałem, otrzymujemy od 3 do 5 w zależności od poziomu trudności, czy jest to zwykły timeline, czy empower, czy mamy tam wysokie corruption i tak dalej. I będziemy mieć do wyboru u niego wszystkie, które odblokujemy. Przez odblokowanie mamy tu na myśli możliwość wyboru po pokonaniu bossa, czyli przykładowo zabijamy bossa, mamy do wyboru 3, wybieramy oczywiście jeden, ale te dwa pozostałe, których nie wybierzemy, nam się zapiszą u tego Chronomancera tutaj, Chronomancer Leiner, czy jak on tak się tutaj będzie nazywał, z tego co widzę po tym gifie, Learning, czy jakoś tak, nie wiem, nieistotne. I u niego będziemy mieć do wyboru z danego timeline'a oczywiście, który już sobie odblokujemy, blessing o danej wartości, którą mogliśmy wybrać bezpośrednio po pokonaniu bossa. Czyli tam 20%, 40%, 70%, w zależności od tego, jaki blessing, taki procent będzie tu również zapisany u tego ziomka. Dodatkowo mega dobrą opcją jest to, że jak będziemy robić kolejne postacie, to po ukończeniu timeline'a konkretnego również u tego ziomka będziemy mieć odblokowane wszystkie blessingi, które odblokowaliśmy na poprzednich postaciach, ale na tej wartości minimalnej. Czyli jeżeli przykładowo jakiś tam blessing ma od 20 do 50, to będziemy mogli sobie wybrać to błogosławieństwo o wartości 20% tam zwiększenia czegoś, w zależności od tego, co to za blessing jest. Więc to jest też mega sprawa, bo oczywiście możemy zrobić pierwszy run, żeby idziemy po timeline'ach, żeby odblokować empowery.
No i oczywiście może nam nie wpaść ten blessing, którego chcemy do tego buildu. I co ciekawe, wystarczy, że zrobimy ten blessing na normalu i będziemy mieć również do wyboru wersję Empowered, jeżeli taką również odblokujemy, co też dużo, myślę, przyspieszy w przechodzenie kolejnymi postaciami timeline'ów, więc jest to naprawdę świetna sprawa. Tak jak wspomniałem, za niewielką opłatą będzie można sobie zrobić respeka, jak tu widzicie, i wybieramy to, co nam trzeba. Przede wszystkim jest to zrobione z myślą o kombinowaniu w buildach, no bo chcący zmienić sobie build na danej postaci, którą już mamy, czy tam skille jakieś pozmieniać i tak dalej, no to może się okazać, że blessing, który obecnie mamy, jest nieprzydatny do tego, co chcemy zrobić. W tym przypadku będziemy mogli sobie tutaj eksperymentować do woli. Jeżeli ktoś jest głodny kombinowania, co można zrobić, to jest to bardzo dobra zmiana. No i tak jak mówię, no na alty wystarczy, że zrobimy ten timeline, którego blessinga potrzebujemy i od razu będziemy mieć odblokowaną wersję tą Empowered, ale tak jak wspomniałem, na tej najniższej wartości, co i tak już jest bardzo dużym plusem, ponieważ dostajemy jakiegoś buffa, dostajemy, nie wiem, jakieś rezisty, jakieś kryty, zwiększenie szansy dropu, nie wiem, na przykład charmów, tych idoli, czy jakichś tam innych rzeczy, więc to jest bardzo fajna sprawa. Bardzo duży boost i przyspieszenie, jeżeli chodzi o kolejne postacie. Kolejna zmiana, Ladder Improvements, zostanie dodana dla ludzi, którzy lubią walczyć, rywalizować w rankingach, w drabinkach i tak dalej. Zostanie dodany również zapis tego, kto pierwszy wbije 100. level. To, co tutaj widzicie. Data, kiedy został wbity, jakimi skillami, czyli to jest mniej więcej tak samo, jak było. Tylko nie widzę tutaj akurat, jeżeli chodzi o top 3, kiedy oni wbili tej daty, tak jak tu od 4 wyżej. 4 i w dół mamy datę, kiedy ten 100. level został wbity jako pierwszy kolejny. No tu nie widać. Może jak się najedzie na medal czy na nick postaci, która wbiła ten 100., to wtedy będzie data. Ciężko stwierdzić. Do końca tego nie byłem w stanie rozgryźć, jak to wygląda. Monolith Timeline Search. Świetna sprawa. Dostaniemy wyszukiwarkę, jak będziemy szukać na przykład setów, nie wiem, łuków, mieczy, to od razu nam tutaj podświetli. Ciężko mi to jest akurat tu powiększyć, ale ja oczywiście podepnę wam linka do tego, będziecie sobie mogli to sami zobaczyć. Tak więc wyszukiwarka w monolitach, jak szukamy nagród jakichś konkretnych, to się nam tutaj, jak widzicie, podświetla, mrugają nam tu sobie, można kliknąć w ikonkę, to wtedy nam też tutaj zaczyna mrugać to, czego szukamy. No to tak jak mówię, podepnę linka pod filmem, więc będziecie mogli sobie sami tu zerknąć, jeżeli jeszcze oczywiście tego nie widzieliście. Lootfilter Improvements, coś, co jest równie bardzo fajne i bardzo istotne. Będzie można szukać między innymi filtrować przedmiotów z legendarnym potencjałem poprzez ich wartość. Jakiś Twitter mi się tu odpalił. Weaver's Will. Będzie można również dodać kilka, że tak powiem, Zasad dla jednego afiksu. Nie wiem, jak to będzie w praktyce działać, ale no samo to, że rozbudowywują ten Lootfilter, jest świetną sprawą, bo naprawdę jest on bardzo mocno rozbudowany i przydatny, wiadomo, zwłaszcza jak się farmi gigantyczne ilości ech w endgame'ie. Nie mówię tu w tym przypadku o sobie, bo aż tak mocno nie farmię, ale wiem, że są ludzie, którzy farmią i takie właśnie rozbudowane funkcje loot filtra są mega fajne i mega przyjemne właśnie dla takich osób. Zmiany w Item Factions, czyli w tych frakcjach przedmiotów, zostaną dodane, to o czym już wspominałem w poprzednim materiale, będzie 12 poziomów zamiast 10. Zostanie zwiększona mocno szybkość wbijania tej rangi, tego favoru, nie favoru, favor to jest ta waluta, którą wydajemy, reputacji, tudzież expa, będziemy wbijać to troszkę szybciej. Favor też będzie z każdą rangą nam rósł o 5%, maksymalnie na 12 randze do plus 60% favor gain, czyli właśnie tej naszej chwały, tego uwielbienia, że tak <laughs> powiem, tak to dziwnie nazwałem, ale no można by było to w cudzysłowie tak nazwać, którą wydajemy później właśnie na handel, jeżeli gramy frakcją handlową, czy też na kupowanie tych specjalnych baz przedmiotów, które można kupować, czy na przepowiednie, jeżeli chodzi o Circle of Fortune, czyli o to koło fortuny, gdzie robimy przepowiednie, dostajemy zadanie: zabij gościa, dostaniesz miecz, nie? I tak dalej. Więc to będzie szybciej rosło, plus też te poziomy mają być troszkę szybciej do wbicia niż poprzednio. Z tego, co gdzieś tu mi mignęło, add maximum rank, ta, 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 normal corruption, na wyższym corruption, jeżeli puszujemy dość mocno korupcję w Empower timeline'ach, to będzie to troszkę zmniejszone, ale ogólnie gdzieś tutaj była informacja, że o, it will require less reputation to achieve the maximum rank in 1.1 than it required to achieve rank 10 in 1.0. Czyli chodzi o to, że po prostu ten 12 level, mimo że zwiększyli liczbę tych poziomów we frakcji, będzie szybciej można wbić dwunastkę w tym cyklu 1.1, aniżeli zajmowało to wbicie dziesiątej w cyklu 1.0, więc też przyspieszenie wbijania tych frakcji, spoko opcja. No i tu jest trochę informacji o tym, jak zostało to pozmieniane w związku z dodaniem dwóch rang. Część zostało zamienione miejscami, część zostało rozbite. Nie będę tutaj jakoś specjalnie w szczegóły wchodził. Tutaj tak samo, jak już wspomniałem, Circle of Fortune. Tu jest jedna fajna zmiana, że na 10. randze bossowie będą mieć 150% zwiększoną szansę na te specyficzne dropy, które są przypisane do konkretnego bossa, czyli tak jak tu jest przykładowo podane, specific reward refers to any items dropped by that boss. For example, Ravenous Void drop by the Husk of Elder Gaspar, czyli Ravenous Void to jest unikat, który dropi tylko z Husk of Elder Gaspar. No i mając 10. rangę w Circle of Fortune, będziemy mieć o 150% zwiększoną szansę na to, że na przykład wypadnie nam jakiś unikat, który jest specyficzny dla Dla danego bossa, dla danego timeline'u. Musiałem sobie podjaśnić kamerkę, bo zaczynałem niknąć w czeluściach. Tak więc tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o zmiany dotyczące frakcji przedmiotów. Jestem ciekaw tej trzeciej frakcji, która ma się pojawić. Tutaj nie ma informacji w tym artykule, ale wspominałem też o tym w poprzednim materiale. Harbinger Knights, Forgotten Knights chyba, Fraction, coś takiego ma być i to ma być w dużej mierze skupione na tych Harbingerach, więc jest to niewykluczone, że będzie to taki element bardziej cyklowy, chyba że Harbingery zostaną nam po tym cyklu w corze, no to wtedy to nie miałoby sensu, jeżeli byłaby frakcja cyklowa, czy też cykliczna. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie skupmy się na tym, co nadchodzi za 5 dni. Później będziemy myśleć, co będzie za kolejne 3-4 miesiące przy kolejnym cyklu. Zmiany w Gaze of Orobyss, w tej mechanice. Mechanika Gaze of Orobyss, jak część z Was wie, część może nie, to jest coś takiego, że jak już jesteśmy na Empower Timeline'ach i zabijemy bossa danego timeline'u, przykładowo abominację, czy też smoka, tego undeadowego nekrotika, takiego wielkiego, którego dużo ludzi nie lubi, to dostajemy stacka Gaze of Orobyss. Do tej pory było to dość dziwnie obliczane. Przypuszczam, że było to w sposób normalny dało się obliczyć, aczkolwiek teraz tutaj dostajemy zmianę, taki troszkę balans, że za każde Gaze of Orobyss będziemy dostawać 12 bonus corruption, co jest wspomniane tu. Previously, your Gaze of Orobyss has diminishing returns in 1.1. Each Gaze of Orobyss will grant 12 corruption, czyli za każde dodatkowe Gaze of Orobyss po zabiciu Shade of Orobyssa będziemy dostawać dodatkowe 12 corruption. Maksymalnie będzie można zużyć do 4, czyli możemy nabić sobie więcej, ale po zabiciu Shade'a maksymalnie zje nam 4, z tego względu, że no nie miałem takiej sytuacji, ale skoro są tu informacje, pewnie ludzie mieli takie przypadki, że po prostu dostawali za dużo corruption ze względu na zbyt dużą liczbę gaze'a, którą nazbierali, no i później gra stawała się trudniejsza, zaczynali sobie przestawać radzić i tak dalej, więc zrobili takiego capa, że maksymalnie można zużyć 4, jeżeli mamy więcej niż 4, to nam zje tylko 4, co da nam dodatkowe 48 corruption, oczywiście poza tym, które dostaniemy. To tu deszczyk znowu przyszedł? Jeszcze chyba nie. <laughs> Dodatkowe 48 oprócz tego, co dostajemy normalnie. I kolejna dodatkowa zmiana, jak mieliśmy Gaze of Orobyss, poszliśmy na Shade'a i przegraliśmy walkę z jakiegoś powodu, zagraliśmy głupio, dostaliśmy one-shota jakiegoś dziwnego, lag serwera, disconnect, traciliśmy całe to Gaze of Orobyss, które zebraliśmy, w tym momencie tracimy tylko jedno, więc jest to takie no, ułatwienie trochę. No, myślę, że nie ma co narzekać na to, że gra się mi troszeczkę łatwiejsza przez to stanie, w sensie, że nie trzeba będzie aż tak dużo czasu też poświęcać, żeby ten Gaze of Orobyss wbić, żeby później nabić I tak dalej. Więc to jest taka spoko opcja. No jeżeli ktoś gra HC, to w sumie nie robi to różnicy, bo jak padnie, to padnie na dobre. Tak więc no trudno. Class Changes. Dużo będzie też zmian w skillach. Tu jest tylko kilka podanych. Jeżeli chodzi o samą mechanikę channel skilli, no to tu akurat niewiele grałem tymi skillami, więc się nie wypowiem, ale chodzi o to, że zmienili troszeczkę motyw channel skilli, jeżeli chodzi o regen many, gdyż do tej pory skille, które wymagały inkantowania, channelowania, zwał jak zwał, używajcie wersji, której chcecie, to blokowało to nam całkowicie mana regen. Nawet jeżeli używało się zero cost skilla, to mana regen był blokowany, nie można było przywracać many, podczas kiedy kastowaliśmy. W tym momencie będzie to działać tak, że już nie będą blokować tego mana regenu, aczkolwiek będzie channel cost wynosił bazową mana regenę, czyli to 8. 8 to jest bazowa wartość regeneracji many, jeżeli nie mamy żadnych przedmiotów, skilli, pasywek czy innych rzeczy, które wpływają na to, że ten nasz mana regen jest wyższy. Więc po prostu w ten sposób to będzie działać, że ludzie, którzy będą chcieli pójść w ten mana regen, przyinwestować troszkę w niego, poświęcić tam inne statystyki na koszt regeneracji many, będą mogły dzięki temu jednak to manę odzyskiwać w trakcie channelowania. I to jest taka zmiana, której, tak jak wspomniałem, ja za bardzo nie odczuwam, bo nie grałem channel skillami, więc ciężko mi się wypowiedzieć. Jeżeli graliście, to pewnie to bardziej odczujecie. Myślę, że na plus w tym przypadku, jeżeli będziecie chcieli grać jakimś Disintegratem czy innymi channel skillami, które blokowały trochę wam tą mana regenę, to wtedy będziecie mogli się wypowiedzieć, czy dla was jest to zmiana na dobre, czy na niedobre, czy to nie jest dla was żadna zmiana. Tak więc mniej więcej o to chodzi. Tu jest kilka takich przykładów tych skilli właśnie, które zostaną zmienione. Nie będę w to wchodził, tak jak zawsze. Nawet przy patch notesach nie wchodzę. Link, tak jak wspomniałem, będzie pod filmem, więc będziecie mogli sobie poczytać dokładnie. Na pewno zostaną zmienione skille Disintegrate w jakimś tam stopniu, pasywki, notki i tak dalej. Shield Bash jako jeden z praktycznie w ogóle nieużywanych skilli. Chcieli dać troszeczkę uczucia twórcy, żeby tego Shield Basha trochę bardziej jednak zacząć używać, więc też troszkę zmian w nim będzie. Avalanche to jest akurat dla mnie dość ciekawa zmiana, z tego względu, że część z Was wie, pisałem chyba pod jakimś filmem albo na streamach mówiłem, że zastanawiałem się, czy by nie zacząć szamanem albo Forge Guardem, bo dawno nie grałem. Zmiana z Avalanche'em dzisiaj sprawiła, że zacznę jednak szamanem, gdyż Avalanche był do tej pory skillem channelowanym i był on dziwny, Powiem szczerze, raz w życiu nim chyba grałem jeszcze w czasach, kiedy nie było w ogóle animacji kastowania, tylko postać wyciągała rękę i leciał skill, czyli to była bardzo wczesna wersja gry. Od tej pory nie używałem tego skilla. Dlaczego będę chciał prawdopodobnie zacząć Avalanche'em? Z tego względu, że przestał on być skillem channelowanym, będzie on kastował jeden duży meteoryt, tak jak tu widzicie, i po nim przez około 2 sekundy będzie kolejne jakieś tam 10 czy ileś meteorytów leciało. Będzie to skill bez cooldownu, będzie kosztowało 50 many, jeden wielki kamień i 10 małych kamyczków przez 2 sekundy będzie to rzucało. Oczywiście będzie też troszeczkę zmian w pasywkach, w notkach, w tym drzewku do skilla. Będzie też trochę zmian w pasywkach dla Sorcerera, Forge Guarda i Shamana, które również tutaj będą całkiem fajnie się, mam nadzieję, kombować z tym Avalanche'em. No i to taki, myślę, że mój game starter będzie, jeżeli chodzi o ten cykl, Szaman pod Avalanche'a z Maelstromami prawdopodobnie, bo to jest pasywka, która będzie generowała te Maelstromy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może jakiegoś mana stackera mi się uda zrobić, a może nie. Zobaczymy. Ward Balance. Bardzo dużo zmian. Może nie tyle bardzo dużo, co chyba dość istotna zmiana, jeżeli chodzi o Ward, o tą naszą tarczę Energy Shield z PoE, tudzież właśnie jakaś tam inna tarcza plazmatyczna, czy inna, która jest naszym dodatkowym źródłem przeżywania obok życia. Czym więcej tego warda będziemy mieć teraz, tym będzie to dużo szybciej znikało, ale jakiś taki próg ma być około 4000, że do tego progu poniżej 4000 będzie to troszkę jakby mniej spadało, będzie ten ward retention troszeczkę przyjemniejszy, że nie będzie się aż tego dużo traciło, czyli ogólnie rzecz biorąc, reasumując, czym więcej tego warda będziemy mieć, tym on szybciej będzie nam spadał, aczkolwiek do tego progu 4000 ma być to troszkę mniej odczuwalne, z tego względu, że była jakaś mechanika oparta na dwóch przedmiotach, która była troszkę przesadzona, gdzieś to tutaj było opisane o tym, tylko już nie wiem, w którym momencie, że były jakieś dwa unikaty, które totalnie zakrzywiały w ogóle działalność Warda i dlatego tak dużo ludzi grało. Kto kojarzy, pewnie kojarzycie, że w zeszłym cyklu dość sporo Warlocków było z przegiętą ilością Warda, do tego jeszcze to takie jakieś dziwne ustrojstwo, które było przyzywane, które one-shotowało prawie bossy i tak dalej. No to między innymi też o to chodzi, że właśnie no było to zbyt przegięte i po prostu chcieli to jakoś może nie tyle znerfić do ziemi, tylko zbalansować to troszkę bardziej. No i nie mogę znaleźć teraz. Były jakieś dwa unikaty, które A to może mi się w ogóle pomieszało z czymś innym. Tak, z Disintegratem, tak. To chodziło mi o Disintegrate'a, także sorry za wprowadzenie w błąd. Były jakieś dwa unikaty, które bez ich nie dało się ponoć z żadnym jakimś takim efektem sensownym grać Disintegratem. Między innymi też zmiana dla Disintegrate'a właśnie pod to, żeby nie były wymagane te dwa przedmioty, wręcz te dwa przedmioty teraz ze sobą w ogóle nie będą działać, żeby można było się pobawić tym Disintegratem w trochę inny sposób. Natomiast jeżeli chodzi o Warda, to tu zmieniają formułę przeliczania tego. Totalnie mi to nic nie mówi, jakieś przeliczniki tu są, tutaj jest troszeczkę bardziej czytelny opis, że no, że jeżeli zmienimy, że z 40% Warda na sekundę do 20% Warda na sekundę plus 0,005% of your squared per second, to nie wiem, czy square tu chodzi o pół 0,005% do kwadratu na sekundę. Powiem szczerze, że ani to, ani to totalnie nic sensownego mi nie mówi. W każdym razie chodzi o to, że zmieniają formułę przeliczania Warda i Ward Retention, czyli tego naszego zanikania tego Warda, po to, żeby można było wykorzystać takie mniej popularne metody, jak generowanie Warda na sekundę, czy hybrydowe afiksy Ward Health Builds, które będą mogły dzięki temu lepiej działać z tym Wardem, żeby on tak nie schodził nam zbyt szybko, jeżeli budujemy hybrydowo zarówno z życiem, jak i Wardem, to żeby to jakoś w miarę się trzymało kupy. I tak mniej więcej to wygląda. Mam nadzieję, że jakoś w miarę z sensem to przedstawiłem, chociaż przypuszczam, że nie, więc jeżeli czegoś nie zrozumieliście z mojej paplaniny, to dajcie znać w komentarzu. Tu jest oczywiście informacja, że czekamy dalej, zbieramy dalej feedback, jesteśmy wdzięczni za to, że wy, czyli my, czyli jako społeczność, w sensie, no ja może mniej, ale dużo innych ludzi, którzy wysyłają właśnie informacje, swoje zdanie przekazują, czy ten cały, cały feedback z angielskiego, to wsparcie i tak dalej, to oczywiście czekają również na ciąg dalszy wsparcia i tak dalej, jak wyjdzie 1.1, jeżeli będą jakieś jaja, bugi, glitche, coś będzie zepsute, coś będzie działać nie tak, jak powinno, albo w ogóle nie będzie działać, no to oczywiście twórcy tutaj jak najbardziej są otwarci na informacje. No i to by było na tyle. Czekamy na więcej info, czekamy na patch notesy, czekamy na jakieś informacje dotyczące tych właśnie Forgotten Knights, tej trzeciej frakcji, która ma się pojawić. Pytanie, czy ona będzie dostępna tak jak dwie pozostałe, czy ona na przykład dopiero się nam odblokuje w momencie, kiedy pokonamy któregoś z Harbingerów, czy może dopiero jak Pinnacle Bossa zrobimy, to będziemy mogli mieć do tego dostęp. No, ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać. Tyle ode mnie. Jeżeli się podobało, zostawcie suba, jak nie macie, łapkę w górę, dzwonek, jeżeli chcecie być na bieżąco, ktoś by chciał wesprzeć to, co robię. Macie również opcję wsparcia dostępną. Widzimy się na Twitchu przy Last Epochu, oczywiście we wtorek 9 lipca. A oczywiście na Twitchu będziemy się też widzieć przed 9 lipca. Jeżeli macie ochotę, to wpadajcie. Różne gierki się tam pojawiają. Do zobaczenia, nie przedłużam już i tak za długo się tutaj rozgadałem. Tak więc do zobaczyska. Hejo.